No to dzień dobry. Tak jak widzicie po znakach, kierujemy się dzisiaj na razie na Cieszyn i czeski Cieszyn. W sensie kawałek przejedziemy przez Czechy, ale naszym celem jest Mała Fatra na Słowacji. A to z tego względu, że tam nas jeszcze nie było, chyba. Więc sobie będziemy chcieli coś tam zobaczyć. A ze mną jedzie dzisiaj Siekier. No byś się przywitał, no teraz.
Ej,
<laughs>
ja się nie wcinam, bo ja nie wiem, kiedy ja mam
Coś mówić?
coś mówić, żebyś mnie nie okrzyczał.
No dobra, to ja ci będę dawał takie zezwolenia.
No. <laughs> No. Nie chcę ci psuć ujęcia.
No i prawidłowo, no.
No.
Dobra, i teraz oficjalnie możemy powiedzieć dobry den. Albo ahoj, zależy. O, już tam ktoś stoi, już tam kroją.
Dobry początek.
No. Także po cichutku. Ładnie w tych Czechach, ładnie. Można jeździć.
Pięknie.
No. Właśnie, można by kiedyś było znowu, wiesz, poszukać w Czechach jakichś innych tras, oprócz tego Jesenika, bo tam już my byli.
O.
A tyś tam był w końcu? Nie byłeś?
Gdzie?
No w tym Jesieniku.
Nie, nie, nie.
No.
A ty tam chętnie jeszcze pojedziesz na pewno.
A no właśnie, no właśnie, do tego zmierzam właśnie.
No.
No bo tu jest granica, proszę pana.
No.
Granica państwa.
Wiesz.
Lewo, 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 lewo.
Słowakia.
Tu jest parking, no teraz już jesteśmy w Słowacji. Dlatego miałeś euro. No to za chwilę będziemy w tej czaczy, czaczci.
Cza, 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 cza.
<laughs> Czekaj, zobaczymy sobie na znaki. W mieście 50, poza zabudową 90, ekspresówki 90 i 130.
Tak.
No dobra.
Ale mosteczek.
No. Całkiem fajny. No i masz tu 4 dychy, no i weź tu nie jedź 4 dych, no. Za chwilę będziesz miał 4 dychy, ale euro na minusie.
No.
<laughs> Żeby...
Żeby.
O, ała. Nie wiem, jakie oni tu mają stawki.
No, wolę nie sprawdzać.
No właśnie o to chodzi, nie? Zaczniesz sprawdzać <laughs> i ci się przytrafi.
No. Będzie bardzo droga wycieczka.
Tak. A czekaj, nie wiem, czy oni tutaj...
Co, przechodzi czy co?
Chyba tak. Nie wiem, oni tu chyba nie mają tego, co u nas, nie wiem. W sumie. Ale...
Dobra, bądźmy kulturalni.
To jest. Przyjechaliśmy w gości.
Tak.
Trzeba być kulturalnym. Nie ma tak źle. U nas w Bielsku się bardziej w tych tunelach niesie, jak jadę. Tutaj się tak nie niesie. I 50.
50.
Poproszę. 50 groszy mi spadło. No, powiem ci, całkiem ładne. Ale widoki dzisiaj będą dobre. Przejrzystość jest. O, pada jakiś... Widziałem orła cień. <laughs> W sumie nie wiem, czy to orzeł, czy nie.
Gołąb jakiś.
Gdzieś tu wszędzie są janosiki, gdzieś, popatrzcie.
Suweniry.
Suweniry, same janosiki.
Nawet karczma janosik.
No. O, tu jest. Widzisz go tam? Widzisz czy nie? Na górce.
Nie. A, jest! <laughs> Pojawił się znikąd.
Oryginalny janosik. Ja myślałem tam podejść, ale wiesz co ci powiem?
Ty, no tam był fajny parking, byśmy wszyscy motory widzieli z góry cały czas.
<laughs> Nie, to chyba było celowe, że on to zaznaczył.
Tu też jest wiatka.
No. No, ale to jeszcze trochę za wcześnie, nie? Jeszcze można tu pojechać, w lewo.
To jak chcesz.
Czekaj, tutaj by się przydało teraz coś po prawej, żeby przejechać, żeby... O.
Przesuń się.
Jak przesuń się? W jakim sensie? A tam co? A tam rzeczka.
Tak, 100 styl.
A. Czyli bez mojego kuźwa habazia, tak? Modelka.
Instagramerka.
Instagrameka jeszcze, że baku brakuje. Nie no, powiem ci, no fajne, fajne. Daję tu radę.
Bliziutko te skałki.
No. I po prawej, i po lewej. Tu musisz ominąć skałę.
No, tak droga leci.
No. Aha! <laughs> To już wiem.
Co jest?
No głośność ten, o kurtkę, o kołnierz, jak obracam głowę.
Aha, aha.
No, to mi się tak co chwilę robi. Mam wysoko kołnierz, pewnie kark krótki, nie?
No, to taka szyja do BMW przystosowana.
No, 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 krótka Aruba. <laughs>
ABS, absolutny brak szyi.
To jest. Pokrętło blisko kołnierza, no i ten, no, i to, tak, tak. O kurczę. <laughs>
No, ładny uskok, nie?
No. Ja. Powiem ci, to się mogą zgrzać hamulce.
No.
Pozor. Coś. Ty czekaj, bo mi tu pisze, że na miejscu i czy jestem zadowolony z dojazdu. No super jestem zadowolony, no, tylko daj mi dalej, bo chłopia chce jechać dalej.
Zajebiście, no.
Dziduś. Ty, taki idealny ten, nie?
Taki fajny, fajny kopczyk właśnie miałem ci mówić taki.
No. Jak z tego.
Kopiec kreta.
W liście spotkania trzeciego stopnia. Jak ten z ziemniaków sobie dził wziął. Ty, ale taka idealna górka, no po prostu szok.
No.
No fajno.
Ktoś się postarał.
No, wyszło mu, wyszło. Tutaj gdzieś w lewo.
To jest za główną, nie?
Dobra, jadymy. Trochę się odsunął, można podziękować. No ścieżynka super, tylko jakby nic nie jeździło.
Tylko trochę syfiato.
Szyszki to nie syf, proszę pana. To natura. O kurczaku, ale widok.
Żadnych mijanek nie ma po drodze.
No właśnie, przydałaby się, nie?
No.
Taka fabryczna. O, jaki szczyt. Ale by tu był odcinek, ty.
<laughs> No.
Ja pierniczę. Ty, czekaj, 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 czekaj. W lewo. Uwaga, bo tu to już naprawdę nic nie widać. No. No jest, ale to mi się wydaje łańcuch.
Też mi się tak wydaje, bo
Te jakby był naprężony za bardzo.
wiesz co, może być wyciągnięty nierówno, bo on tylko, wiesz, w jednym miejscu.
Tak. No, to jest łańcuch. Ale tu je piękniej. No i tak, dojechaliśmy do kulminacyjnego punktu, czyli musimy sobie zrobić jakiś pseudo obiad. No niestety nie będzie to obiad taki jak z naszym kolegą Łukaszem, czyli że makarony, zupy, co tam jeszcze, fasolka. No ale trudno. My nie jesteśmy kucharzami. Aha, i Łukasz dzięki za trasy i miejsca, były bardzo ładne. A nasze składniki znajdują się tu. <laughs> Zaraz będziemy to montować. No i teraz, proszę Państwa, tak, ty będziesz trzymał kamera, ja będę podpalał. <laughs> Uwaga.
Włosów nie opaliło.
No dobra, wodę masz? Nie zgasło. No i teraz około 6 minut, bo sobie już to testowałem w domu. 6 minut woda się zagotuje i robimy nasze wspaniałe żarcie. No ja mam taki ten boczek z cebulą, z cebulką, żeby nie było. Daniel ma <laughs> włoszczyznę oryginalną, bolognese, tak, więc wyżerka profesjonalna. Aha, i czemu takie miejsce żeśmy wybrali? No, pośród lasu, no, w zasadzie, no tam jest droga. No, bo za bardzo nic nie było po drodze, tak szczerze wam powiem, a jak były jakieś miejsca, to było strasznie dużo ludzi, więc stwierdziliśmy, że po prostu do krzaków jedziemy i tyle. Powiem wam, że no jak domowe, no nie ma gańby. A w ogóle jeszcze jesteśmy na Słowacji, ale już w sumie niedaleko Polski, bo gdzie my to jesteśmy? Blisko Zwardonia. Dobra, opuszczamy nasz campground. Jedziemy do domu na prawilny obiad. O, i tu już jesteśmy w Polsce. <laughs> No właśnie.
Widać po drogach.
Super.
Zmiana krajobrazu.
Dobra, to co, my zmierzamy sobie już do domu, to sobie podsumujemy trochę ten wyjazd. No góry przepiękne, jak zwykle. Fajna trasa, piękna pogoda. Pyszny obiad, no nie? No, pierwsza klasa, woda była świetna, gorąca. Także ten. Wiadomo, udało się, kilometrów to nie wiem w sumie ile wyjdzie łącznie. Koło 300 podejrzewam. Jak się ta relacja nagrała, to ją wrzucę na koniec filmu, gdzie myśmy to jeździli. Z plusów to tak, spalanie BMW na trasie mi tutaj pokazuje mniej więcej 3,6 litra, co w mojej ocenie jest super, mega, mega wynikiem. Nie spodziewałem się, chociaż Kowal mi mówił, że tak może być. Pozdro, Kowal. Więc super spalanko, motocyklem się jedzie, no super, no co będę gadał. No, w każdym razie to co, żegnamy się, nie?
Eja.
No to mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku, a tymczasem was pozdrawiam, do zobaczenia, hej!